Zdobywaj wiedzę dziś i zawołaj z całych sił Blippi!
Hej! To ja, Blippi! Zobaczcie, co mam za sobą! Wow! To jakiś super baner! Co tam jest napisane? Sykart International Speedway! O, tak! Dziś jesteśmy na torze gokartowym w Tukwila w stanie Waszyngton. Hej, spójrzcie tutaj i tutaj! Co widzicie? Tak, to są gokarty! Bo dzisiaj nauczymy się, czym są gokarty i jak na nich jeździć! Wow! Widzicie, co tu jest? To są flagi! Tak, a kiedy się ścigamy na gokartach, musimy uważnie obserwować ruchy pana flagowego, ponieważ silniki gokartów wyją tak bardzo, że nawet gdyby pan głośno krzyczał, to w kasku i tak byśmy go nie słyszeli. Więc komunikacja przebiega za pomocą flag. Sprawdźmy, co znaczą. Wow, jakiego koloru jest ta flaga? Tak, ta flaga jest koloru zielonego i to oznacza rozpoczęcie wyścigu. Kiedy zielona flaga zostanie opuszczona, to czas start! <laughs> O, a co to za kolor? Tak, ta flaga jest koloru żółtego. Tak, i kiedy pan flagowy macha żółtą flagą, to trzeba zwolnić. Tak, oraz nie wyprzedzać. Żółta flaga oznacza, że coś złego dzieje się na torze i trzeba być bardzo ostrożnym. To ostrzeżenie. Wow, co to za flaga? Wow, tak, koloru czerwonego. Zupełnie jak czerwone światło albo znak stopu. Oznacza zatrzymaj się natychmiast, bo może coś poważnego stało się na torze. Może jakieś auta się zderzyły i zablokowały przejazd. Tak, możliwe. Gdy zobaczysz tę flagę, zatrzymaj się jak najszybciej. O, następna flaga. Wow, jaki tu mamy kolor? Tak, to jeden z moich dwóch ulubionych. Haha. To jest niebieska flaga. I kiedy zobaczysz pana z niebieską flagą, to znaczy zjedź na bok, pozwól na przejazd. Tak, może będę jechać bardzo wolno i właśnie wtedy, kiedy zobaczę tę flagę, zjadę sobie na bok i inni mnie miną. Tak, bo bezpieczeństwo na torze to podstawa. O, spójrzcie tutaj. Czarna flaga. Właśnie odpadasz z wyścigu. O nie, to wcale nie brzmi dobrze. Tak, zobaczysz czarną, jeśli zrobisz coś niedozwolonego. Na przykład wjedziesz w kogoś. Tak, nie powinniście wjeżdżać w innych, bo to nie jest tor zderzeń, tylko tor jazdy.
<laughs> O, tak! I biała flaga oznacza, że zostało jeszcze jedno okrążenie. O, rozumiecie, o co chodzi? Gaz do dechy i pędź po zwycięstwo! <laughs> I ostatnia flaga. Tak, biało-czarna szachownica. Oznacza, że wyścig się skończył i że to ty staniesz na podium. <laughs> Uhuhu! Widzicie to? Tak, to jest gokart. <laughs> Tak, dziś poznajemy gokarty. Hej, zobaczmy, z czego się składa. Wow, ten pojazd jest ekstra! Hej, wiecie, jak to się nazywa? Tak, w tym miejscu się siedzi. <laughs> Tak, to miejsce nazywa się fotel. Wow! Widzicie, czego się trzymam? Mi, mi. <laughs> Haha! Tak, to jest właśnie kierownica. Jest super, co? Tak się skręca w lewo, a tak w prawo. Tak! I tak samo kieruje się autem czy ciężarówką. Tak, gokart też posiada kierownicę. Zwróćcie uwagę, na co naciskają moje stopy. Tak, ten czerwony, to jest pedał hamulca. Tak, jeśli wciśniemy ten pedał, to wtedy gokart się zatrzyma. A widzicie ten drugi tutaj? Jakiego koloru jest ten pedał? Tak, koloru zielonego. A wiecie, co znaczy zielony? Zielony to jazda! <laughs> Ło, patrzcie na to. Tak, coś wspaniałego w gokartach. Są super bezpieczne, ponieważ mamy tu <laughs> pasy bezpieczeństwa. Zawsze musimy pamiętać, żeby zapiąć pasy bezpieczeństwa. Tak, i oczywiście, żeby zawsze założyć na głowę kask. Wow! Patrzcie, co my tu mamy. Tutaj na środku, przez ten otwór, wlewamy do naszego gokarta paliwo. Ten gokart jeździ na gaz. Otwórzmy teraz bak. Wow! Ten pojazd jest gotów do jazdy. Teraz możemy ruszać. Haha! Ale zaraz, widzieliście silnik gokarta? Już wam pokazuję. Uwaga! Wow. Spójrzcie tutaj. Zdejmuję pokrywę. Wow! Tak oto wygląda silnik gokarta. Wow, tutaj powstaje jego moc. Tędy przepływa gaz, mieszając się z powietrzem, wtedy idzie iskra ze świecy zapłonowej i tak rodzi się moc silnika! <laughs> Co za potężna maszyna! Myślę, że nadszedł czas na jazdę gokartem.
Wow! Zobaczcie, ile tu jest gokartów! Mam nadzieję, że pobiję rekord toru. <laughs> Wow, popatrzcie tutaj! Wow, wiecie, co jest na tych gokartach? Tak, wszystkie te pojazdy mają tabliczki z numerami. <laughs> Ale super! Wow, a spójrzcie na gokarty po tej stronie. Również mają tabliczki, tylko koloru czarnego. Wow, ile tu numerów? Chodźcie za mną. Wow, widzicie ten numer? To cyfra czy liczba? Mamy tu 1 oraz 6. Tak, 16. <laughs> Tak. Wow. Dwie takie same cyfry. I obie cyfry to dwójki. 2, 2. Jaka to jest liczba? Tak, 22. Właśnie tak. Hej, mam dla was proste równanie do rozwiązania. Policzmy, ile jest 1 plus 2. 1 plus 2, 1 i 2. Raz, 2, 3. Tak! Mamy numer 3! <laughs> Tak! Te gokarty są fenomenalne! Hej, wybierzmy auto z samego początku i w końcu się przejedźmy! Pomyślmy, co powiecie, żeby wziąć ten? Uwaga, bo wskakuje! <laughs> Wow, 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 wow! Nie tak szybko. Trzeba zadbać o bezpieczeństwo, zanim się ruszy w drogę. Zacznijmy od wybrania kasku. <laughs> Widzicie, ile mamy tu różnych kasków do wyboru? Wow, wszystkie mi się podobają. Zobaczcie, co mamy tutaj. Tak, ten kask wygląda bardzo dobrze. Kolory to zielony, czarny, biały. Wow. I lśniący srebrny. <laughs> Wow. <laughs> Uuu, a tu mamy kask w jednym z moich ulubionych kolorów. Tak, w kolorze niebieskim. Wow, wygląda na bardzo porządny. Woohoo! Spójrzcie na ten. Tak, jakiego koloru jest ten? Tak, on jest różowy. <laughs> Podoba mi się. Kaski są wręcz niezbędne, żeby nie uszkodzić głowy, kiedy będziemy jechać. <laughs> I oczywiście mamy też kask czerwony. Wow! Widzicie to? <laughs> I ostatni kolor kasku, który możemy wybrać, to kolor żółty. Tak! To bardzo ładny kolor. Bo przecież pamiętamy, że to kolor słońca. Tak! Hej! Mamy tu całe mnóstwo kolorów i kasków. Który kolor kasku wybierzecie? Haha! To świetny kolor! Ale potrzebuję kasku tu i teraz. Mam pewien pomysł. Przecież mogę skorzystać z moich własnych rzeczy. Spodnie! <laughs> Tak! Woohoo! Rękawice! Wow! Tak! Wing! Kask! Tak! Teraz jestem gotowy do startu! <laughs> Haha! Chodźcie ze mną! Wspaniale! Chyba jestem gotowy. Wsiadam do gokarta. Bezpieczeństwo. Kask musi być już na głowie. A przed startem musimy być przypięci pasami.
Cześć, Blippi. Widzę, że jesteś gotowy do jazdy. Rekord toru to 23,3. Myślisz, że możesz go pobić?
Nigdy jeszcze nie byłem niczego tak pewny. Tak! Udało się! To było super! Ale najważniejsze, jaki miałem czas?
23,29. Oto nowy rekord!
Tak! O, patrzcie, co dostałem! Tak! <laughs> Tak! O! Hej, to było ekstra! Widzieliście, jak szybko pędziłem? Ho, uwielbiam gokarty!
Wow, to był naprawdę cudowny dzień. Cykart International Speedway w pięknym mieście Tukwila. Woohoo! Kochani, to już wszystko na dzisiaj. Ale jeżeli chcecie obejrzeć więcej moich filmów, wystarczy tylko odnaleźć mnie w sieci. Przeliterujemy moje imię? BLIPPI! Blippi! Właśnie tak! <laughs> Haha! No dobra, woohoo, do zobaczenia! Pa, pa!
Blippi, ze mną dowiesz się, świat ciekawy jest. Blippi, Blippi, zdobywaj wiedzę dziś i zawołaj z całych sił Blippi!